Moc atrakcji czekała na uczestników pikniku charytatywnego Razem dla Kacperka, który odbył się 26 maja na placu przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Raciążu. Była fotobudka 360, animacje dla dzieci, warsztaty robienia kwiatów z krepiny, malowanie twarzy, dmuchańce, loteria fantowa, strefa gastronomiczna z hot dogami, kiełbaskami, watą cukrową, zakręconym ziemniakiem, goframi, popcornem, a także pokaz pierwszej pomocy przygotowanym przez uczniów klasy strażackiej Społecznego Liceum Ogólnokształcącego STO w Raciążu.
Dziś odbył się pierwszy piknik charytatywny zorganizowany przez Szkołę Podstawową im. Stanisława Konarskiego w Raciążu oraz Społeczne Liceum Ogólnokształcące STO w Raciążu przy współpracy z Miejskim Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji oraz firmą Bioś. Pieniądze zbierane były dla małego Kacperka Smolińskiego, który zmaga się z bardzo rzadką chorobą genetyczną i potrzebuje naszego wsparcia głównie na rehabilitację.
Przygotowaliśmy moc atrakcji, dmuchańce, fotobudkę, zakręcone ziemniaki, hot dogi amerykańskie. Wszystko zostało zorganizowane właśnie dla Kacperka. Dołączyły się do nas koła gospodyń wiejskich, Ciecierska, ale również z Kosemina. Towarzyszyła nam wspaniała pogoda, dużo ludzi i wszyscy się świetnie bawiliśmy przy okazji tak szczytnego celu.
Witam serdecznie Państwa na wyjątkowej imprezie, jaką jest piknik charytatywny Razem dla Kacperka. Chciałbym podziękować inicjatorom, organizatorom głównym, ale również i pracownikom Domu Kultury, szkoły, wolontariuszom wszystkim oraz wszystkim, którzy na dzisiejszą imprezę przybyli. Pamiętajcie, że liczy się dobro. Jest to wyjątkowa impreza z tego względu, że możemy się i pobawić, jest moc atrakcji, ale również bierzmy pod uwagę, że jest to szczytny cel. Każda cegiełka się liczy naprawdę dla Kacperka.
Oprawę muzyczną podczas pikniku zapewniał DJ Paweł oraz DJ Tomi.
Szanowni Państwo, dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział w pierwszym pikniku charytatywnym, którego zbiórka odbyła się dla Kacperka Smolińskiego. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w licytacji, którzy wrzucili pieniążek do puszki. Pamiętajcie, dobro zwraca. Pozdrawiam Was wszystkich.
W ramach wydarzenia na boisku przy szkole podstawowej w Raciążu odbył się również mecz charytatywny uczniowie kontra nauczyciele, w którym wzięli udział nauczyciele i uczniowie Społecznego Liceum Ogólnokształcącego STO i Szkoły Podstawowej w Raciążu.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy i dziękujemy Państwu bardzo za przybycie na pierwszy charytatywny piknik dla Kacperka. Cieszymy się bardzo, że tyle atrakcji było dla Państwa przygotowanych i że mogliście Państwo skorzystać z tego. Również dziękujemy za przybycie na mecz charytatywny, który odbył się między nauczycielami a uczniami.
Wiadomo, żeby nie serca wszystkich ludzi, którzy to zorganizowali, na pewno ta akcja by się nie odbyła. Także śliczne podziękowanie dla tych wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że ten piknik mógł się odbyć. Bardzo dziękuję.
Jestem mamą Kacperka. Kacperek choruje na bardzo rzadką chorobę genetyczną Schaaffa Younga. Chciałam z całego serca podziękować pomysłodawcom, organizatorom, wszystkim osobom zaangażowanym w ten piknik, wszystkim darczyńcom.
Tak jak było wspomniane, to pierwszy piknik charytatywny. Takie pikniki będą organizowane cyklicznie, zawsze w ostatnią niedzielę maja.
Zebrane podczas pikniku pieniądze zostaną przeznaczone na rehabilitację dla Kacperka Smolińskiego.